Do niczego się nie nadaję.
Trudno mi zebrać myśli.
Jestem beznadziejna.
Chcę się odezwać, ale nie mam do kogo.
Nie mogę.
Nie wiem, co mam robić.
Każdy ma prawo do gorszego dnia. Jeśli tych dni jest coraz więcej, może być to objaw depresji. Warto wybrać się do specjalisty.
Czujesz, że problem dotyczy ciebie lub kogoś ci bliskiego?
Cierpi na nią prawie 1/3 nastolatków. Okres dojrzewania to bardzo specyficzny czas. Młodzież stawiana jest przed wieloma wyzwaniami. To okres, kiedy musimy na nowo zbudować relacje z rówieśnikami i rodziną.
Dlaczego depresja dopada młodych ludzi?
Przyczyny depresji nie można jednoznacznie określić, jednak dokonuje się podziału na czynniki biologiczne, psychologiczne oraz środowiskowe.
Przyczyny biologiczne to takie, które są związane z genetyką. Częściej chorują dzieci, których krewni także chorowali na depresję.
Przyczyny psychologiczne to wszystkie nasze umiejętności. Jak radzimy sobie ze stresem, jak radzimy sobie w trudnych sytuacjach.
Przyczyny środowiskowe należą do sytuacji z naszego życia codziennego. Rozwód rodziców, separacja lub problemy w szkole.
Czy możemy jakoś pomóc osobie cierpiącej na depresję?
Tak, ważną kwestią jest wsparcie oraz profilaktyka.
Jeśli widzisz, że z twoim znajomym jest coś nie tak, dziwnie się zachowuje lub ty sam czujesz się źle, zgłoś się do zaufanej osoby, do przyjaciela czy do członka rodziny.
Warto zapytać kolegę czy koleżankę, jak się czujesz, czy ci w czymś pomóc. Nie bądź obojętny.
Czasami warto być z tą osobą, wysłuchać jej, powiedzieć: jesteś dla mnie ważny.
Czy depresji możemy jakoś zapobiec?
Jako młodzi ludzie dobrze byłoby, abyśmy nauczyli się mówić i nazywać swoje emocje. Każdy ma prawo do smutku, radości i wszystkich innych emocji.
Cenne jest, abyśmy nauczyli się radzenia sobie ze stresem i trudnościami.
Warto zadbać o zdrowy tryb życia. Wiem, jak ciężko jest zmobilizować się do spania, lecz spora ilość snu jest dobra dla naszego organizmu.
Znajdź cel, jakiś sens w życiu.
Poszukaj aktywności, która sprawia ci przyjemność.
Ćwiczenia fizyczne są niezwykle ważne dla naszego ciała i umysłu.
Poszukaj w szkole aktywności kół, w które możesz się zaangażować. Masz pomysł na działanie, podziel się ze swoim wychowawcą, psychologiem szkolnym, przyjaciółmi.
Mów o sobie dobrze, przecież za wiele możesz być sobie wdzięczny. Razem z znajomymi budujcie swoją pozytywną samoocenę.
Stawiaj sobie realne cele i oczekiwania w miarę swoich możliwości. Każdy może popełniać błędy.
Jesteś ważny i potrzebny, nawet jeżeli trudno ci to dostrzec.
Obojętnie co przeżywasz, jesteś ważny.
Możesz na nas liczyć.
Nie jesteś sam. Masz wokół siebie ludzi.
Zadbajmy o siebie.
Razem z naszymi uczniami chcemy, aby depresja przestała być tematem tabu. Zadbaj o siebie i o swoją psychikę. Jeśli trudno Ci się zwrócić do psychologa szkolnego, do wychowawcy, na końcu naszego filmu będą ważne telefony. Możesz skorzystać z pomocy. Nie jesteś sam, jesteś ważny.